Bardzo ładnie wygląda.
Dziękuję.
Jedno pytam siebie, czym jest piękno?
Jasne dłonie, czyste myśli. O Boże, i mówi tak jak ja.
Myślę sobie, jesteś słaby, to...
O czym marzysz w tym nowym roku?
Marzę o tym samym, co w 2023 roku, czyli byłem bardzo szczęśliwy, piłem dużo alkoholu, paliłem papierosy. Może będę ich palić trochę mniej,
O, jakieś postanowienie.
Tak, żeby dłużej przeżyć, żeby trochę więcej oszczędzić. Życzę wszystkim, którzy się znajdą na tym nagraniu, żeby ich marzenia i cele również się spełniły.
Za co najbardziej jesteś wdzięczny w tym roku?
Za wszystko, co się wydarzyło.
Za wszystko jesteś wdzięczny?
Za wszystko jestem.
Nawet te niefajne rzeczy, wszystko?
Nawet one uczą charakteru.
Twoje marzenia na rok 2024.
Jakie marzenia? Żeby się ożenić!
Ożenić!
No i to kiedy pierścionek.
Słucham?
Jestem wdzięczna za to, że zdałam maturę i dostałam się na wymarzone studia i jestem ciągle blisko z osobami, które są dla mnie bardzo cenne.
Piona! Szczęśliwego nowego roku!
A za wszystko, za znajomych, za rodzinę, za wszystko.
Za wszystko. Tak. Dobra, dziękujemy. Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku. Będziemy jeszcze
2024 jest taki, jak się spodziewałeś?
Nie, zszokował mnie już na samym wejściu.
Będzie dokładnie taki, jak jest teraz. Taki będzie.
Czy 2024 jest taki, jak się spodziewałeś?
W starym stylu. Ale poczekaj, bo ja nie mogę zamówić Ubera.
Ej, o!
A teraz chodź tu do mnie, poczuj się.